Jestem w domu rodzinnym, słuchajcie, i przypomniało mi się parę historii, z którymi w sumie postanowiłem się z wami podzielić. Po pierwsze, przypomniało mi się, jak uczyłem się grać na gitarze. Byłem do tego stopnia zafascynowany Arturem Rojkiem i zespołem Myslovitz, jak już wiele razy mówiłem na tym kanale, że postanowiłem nauczyć się właśnie w tym celu grać na gitarze, żeby być tak jak on. Wydrukowałem sobie wszystkie teksty zespołu Myslovitz, całą dyskografię. Miałem taki, taką stertę tych tekstów i wertowałem krok po, strona po stronie i uczyłem się grać. Oprócz tego miałem tabelkę z chwytami i tak wiecie, krok po kroku O, P, G, E-dur. Ok, jak jest E-dur? Sprawdźmy, jak jest E-dur. Te dwa palce tutaj przyciśnij i dźwięk taki beznadziejny. No i tak mozolnie, naprawdę lata sam. Po prostu tak bardzo chciałem być Arturem Rojkiem, że tak się nauczyłem grać na gitarze. Oczywiście w jakimś tam podstawowym stopniu. Objawem tego, że byłem fascynatem Artura Rojka, jest ta gitara. Pierwsza w moim życiu gitara popularna, zakupiona w sklepie Gamia przez moich rodziców w Stalowej Woli. Lublin, Polska, rok dwa tysiące pierwszy. A więc jeśli dobrze liczę, miałem wtedy dwanaście lat. Wszystko tu jest starte, wszystko tu jest zniszczone. Myslovitz, napis oczywiście. I Freshman, czyli pierwsza nazwa zespołu Myslovitz. Stylizowana jest ta wlepka na Artura Rojka, wlepkę Salaryman, którą miał chyba na okładce płyty Miłość w czasach popkultury i w ogóle koncertował długo z takim Gibsonem. Zresztą pokażę wam. Później oczywiście sobie, bo oczywiście kupiłem sobie też Gibsona. Znaczy rodzice mi kupili Maratona, bardzo podobna do tej gitary Artura Rojka pierwszej. Więc zafascynowanie level hard, naprawdę. Mówiłem kiedyś ten żart, ale to jest prawdziwe, że do tego stopnia chciałem być Arturem Rojkiem, że sobie wycinałem tutaj zakola. To jest pierwsza rzecz związana z gitarą. Bardzo ważna. No i wiecie co? Postanowiłem, że założę sobie struny do tej gitary. I opowiem wam jeszcze jedną rzecz. Jak patrzę na te wszystkie moje zachowania w stylu granie na gitarze, na komersie, zakładanie zespołów, kupowanie sobie wansów w kratkę, szukanie przyciasnych spodni, żeby być tak jak ci młodsi, farbowanie włosów, mój dziwny ubiór, książki, które, po które sięgałem, które nie do końca mi się podobały, ale książki, które czytał ktoś znaczący, ktoś ważny.
Miałem zespół tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć, w którym graliśmy piosenki The Strokes, Interpolu i innych tego rodzaju zespołów. Miałem łańcuch, po którym chodziłem po szkole. W ogóle byłem dosyć wyrazisty i chciałem bardzo pokazać, że jestem wyjątkowy na różne sposoby. I oczywiście z perspektywy czasu wygląda to żałośnie. To znaczy chłopak chciał zwrócić na siebie uwagę, robił jakieś dziwne rzeczy, mm, grał, pozował na kogoś, kim nie jest, szukał swojej tożsamości i tak dalej. Oprócz tego przeżywałem dosyć mocno emocjonalne, miłosne sprawy. Miałem przeróżne tam dramaty, kto wie, ten wie. W każdym razie miałem też taką piosenkę, którą śpiewałem na jakimś komersie w szkole mojej mamy zaprzyjaźnionej, która nazywała się Chciałbym umrzeć z miłości zespołu Myslovitz. To jest piosenka, którą zawsze śpiewałem jako akt rozpaczy. To znaczy, wiecie, w stylu trochę takiego Wertera. Jestem tak nieszczęśliwie zakochany, jestem tak odrzucony, tak samotny, tak w ogóle sponiewierany przez miłosne sprawy, że chciałbym umrzeć z miłości. Ale jak wróciłem tutaj i sięgnąłem sobie z ciekawości do tego tekstu Chciałbym umrzeć z miłości, to skleiło mi się wszystko. Otóż wydaje mi się, że te wszystkie moje koncerty, te dziwne zachowania, te dziwne stroje, te dziwne upodobania, chęć pokazania się jako ktoś wyjątkowy, odosobniony, wyrazisty, były niczym innym jak wołaniem o miłość. I dzisiaj czytam ten tekst, chciałbym umrzeć z miłości jako właśnie pragnienie miłości. Wiecie, chciałbym umrzeć ze śmiechu, czyli chciałbym się śmiać w bardzo wyraźny sposób, chciałbym być szczęśliwy. Chciałbym umrzeć z miłości, zatem chciałbym mieć wielką miłość, wielkie przyjęcie, zaakceptowanie kogoś, z kim mogę być na dobre i na złe, kto przyjmie mnie takim, jakim jestem, a ja przyjmę jego.
Wieje wiatr, pach Nie wiosną i wiem,
Te wszystkie dziwne rzeczy, których widzimy u różnych ludzi,
ty
hmm, to często jest właśnie takie wołanie o miłość.
łatwo tak
To jest prośba o zwrócenie uwagi.
zgodziłaś na to się.
Miejmy sobie w sobie taką uważność, wyrozumiałość i czułość dla drugiego człowieka.
Jeśli muszę i wybrać będę mógł, jak odejść, to przecież dobrze, dobrze o tym wiem. Chciałbym umrzeć przy tobie. Jeśli kiedyś wybrać będę mógł, jak to zrobić, to przecież dobrze, dobrze o tym wiem. Chciałbym umrzeć z miłości.